To znaczy tak, on, on mówi, że, że zebrał pieniądze od bogaczy i od robotników i y, ewakuacja robotników y, nigdy nie była w planach, ewakuacja tylko bogaczy była, tak?
Yy... I pewnie są jakieś listy, istnieją dokumenty tego, kto od kogo po ile pozbierał, tak?
Y, od bogatych tak, od biednych nie.
To każdy yy, po prostu od bogatych te pieniądze mają zostać oddzielone, a reszta ma zostać przeznaczona dla biednych, dla biednych ludzi.
Mhm.
Te, te pieniądze, które były od robotników, każdy ma dostać równą dolę.
Mhm.
W ten sposób.
No to no, tak, tak zarząd...
A, te, a o bogaczom yy, zakomunikuję coś już osobiście, jak z nimi się spotkam.
Mhm. E, więc tak, e, e, zobaczmy. E, co tutaj... A, co jeszcze się tam pytałeś?
Czy on ma jakieś informacje na temat tego, co się działo w lesie?
E, no, informacje ma takie, że tam są orkowie i to jest świetny, to był świetny motyw na zrobienie przekrętu. Żeby wziąć, w ludzi, wziąć z ludzi pieniądze i wynieść się z tego zadupia, na którego zesłali.
Inne informacje. Czy ktoś dał...
To tylko tyle.
Czy ktoś przed pojawieniem się orków, e, czy ktoś dawał mu w łapę, żeby przymknął oko na to, że ktoś lezie do lasu?
Nie, nic mu o tym nie wiadomo.
Mhm. Dobrze.
Hmm?
Czyli już więcej wichrzycieli w mieście nie ma.
To znaczy są tylko... Wiesz, on się wysługiwał oczywiście najętymi pomniejszymi bandziorkami, którzy, wiesz, robili jego, za niego interesy takie, jak to... No mięśniaki, tak? Wykonują...
Aha, ale chodzi mi, że ktoś, kto byłby na tyle inteligentny, żeby to wszystko ogarnąć potem.
Planować? Nie, planistów nie ma, powiedzmy, tak? Z tego, co jemu wiadomo.
Dobra. O kurwa, ła. Ale mi skurzo. Eee, dobra, następny, teraz tak. Jeśli mi to... To są chyba wszystkie informacje, mi się wydaje, które ja chciałem wiedzieć.
Mhm.
Eee, zamknąć go, strzec go jak oka w głowie.
No.
Ma być cały czas związany, żeby mi nie spierdolił kutas. Eee, I wiesz, melduję komisarzowi, że wykazał chęć współpracy, jak to wyglądało. I się go pytam teraz, czy... Pytam się go o takie, takie, takie pozwolenie chciałbym od lorda komisarza uzyskać.
Mhm.
W związku z pieniędzmi, które on zebrał bezprawnie, bo jeśli miałaby przyjść ewakuacja, ewakuacja byłaby darmowa, no wiadomo, że tam by były jakieś lewe przekręty. Czy mogę pieniądze od tych bogaczy przeznaczyć na fundusz dla kalek, które tutaj powstały?
E, To znaczy, to jest, to jest grubsza kwestia, bo oni muszą się dowiedzieć, kim są ci bogacze, czym oni dysponują, żeby sobie nie narobić wrogów na jakichś wyższych szczeblach.
Mhm.
Jak ktoś jest bogaty, to ma koneksję.
Dobra.
Oni nie mogą sobie tak zabrać pieniędzy.
No dobra, ale yy, ci ludzie, którzy...
Na, na razie zamroż, zamrożą ten, ten fundusz, a potem się zastanawiam, jak już sprawa zostanie rozwiązana, tak?
Yy, teraz pieniądze od biednych, tą różnica pomiędzy tymi od bogatych, a tymi od biednych, to mi chyba on pozwala bez większych problemów, yy, żeby wyrozdać tym biednym te pieniądze, niech oni sobie je mają, bo to są ich pieniądze.
Mhm. Ord komisarz uznaje, że jeżeli, że jeżeli to ma pomóc w odbudowaniu nastrojów, załatać morale, tak, no to to jest jak najbardziej pozytywne działanie.
Mhm.
To się chwali.
Yy, to wiesz co, chciałbym teraz tak, żeby mi tutaj znaleziono, bo pewnie jakieś związki zawodowe tam istnieją, tych roboli i tak dalej, żeby mi zebrano kilku ich przywódców, bo chciałbym z nimi zamienić.
Nie. Związki zawodowe są nielegalne w Imperium, to po pierwsze.
Aha.
Nie ma czegoś takiego, że sobie kurwa strajkujesz, ale są, są związki robotnicze na zasadzie, no właśnie takich, wiesz, jeżeli robotnikom coś, bo, bo tak, u nas, w naszej rzeczywistości, jak robotnikom coś nie pasuje, mają swój związek i wys-, wysuwają żądania.
A to tego nie wiedziałem.
A w czterdziestce, jak robotnikom coś nie pasuje, to mają związek i wysuwają prośby. To się może zdawać, wiesz, to jest ogromna różnica.
Mhm. No to chciałbym z takimi kolesiami się właśnie spotkać, z tym, z tymi ludźmi.
Mhm.
Następna rzecz, chcę mieć tutaj kapłana eklezji, tego, który się zajmuje tym, tym, tym wszystkim, bo mówiłeś, że on taki to dosyć w porządku jest facet, a jeszcze się z nim nie spotykałem.
Mhm.
E, żeby mi przyprowadz-, żeby ci ludzie po prostu do mnie przyszli, im szybciej, tym lepiej i chcę z nimi na ten temat, wiesz, porozmawiać.
Mhm. <clears throat> No tak. E, e, wiesz, starszy
To nie.
coś tam do ciebie ten dzwoni.
Mhm. Nie, ale wiesz, żeby jak najszybciej się ze mną spotkali, bo może później nie być czasu, a ja muszę się z nimi, wiesz, yy, dogadać.
E, no tak. E, kapłan Eklezji generalnie w kaplicy ustanowił, e, no nie może się zbytnio oddelegować do ciebie, ponieważ on, on ciebie, znaczy tak, jak posłałeś gońca z prośbą, to on gońca twojego odesłał z prośbą, żebyś to ty się tam stawił, ale bardzo chętnie z tobą porozmawia. A musisz się stawić, ponieważ wiesz, no nastroje są jakie są, a kiedy, kiedy jest powątpiewanie, to wiadomo, że do imperatora z modlitwą się idzie, więc on jest tam bardzo potrzebny nawet z waszego punktu widzenia.
No dobra, no to teraz chcę mieć tych robotników.
Tak, no to dobra, to tak. Ja chcę tam się spotkać w takim wypadku, w kaplicy Eklezji z nim i z tymi robotnikami.
Mhm.
I tam chcę z nimi wszystkimi porozmawiać i tam, wiesz, i tam się udaje. Z jakąś już niewielką obstawą. Powiedzmy, że trzech ludzi ze sobą zabieram, żeby jednak na wszelki wypadek, bo widać, że mnie tutaj coraz mniej lubią.
Mhm. <clears throat> No.
Ale wiesz, już Lazarus jest wybyty, wiesz, jakieś gdzieś ma jakieś plastry, pobandażowany jest, ale idzie tam nadal twardo.
Mhm. No.
A teraz ma już czapkę, wiesz, na głowie, jest ubrany w mundur komisarza.
Mhm. <clears throat> Wiesz co, ja się zastanawiam, czy by ci po prostu nie zrobić... No bo tak, ta czapka też jest flakowa, tak samo jak, jak płaszcz, tak? Ona z jakąś tam wstawką, żeby to nie traktować po prostu jako kompletu.
Aha.
Że ta czapka, yy, powiedzmy, że byłaby jak hełm, tylko miałaby yy, yy, na przykład trzy punkty pancerza yy, normalnie.
Mhm, no to spoko. Mhm.
Czyli jedno mniej niż, niż hełm.
Okej.
Co ty na...
No to fajnie, no to pasuje mi to.
Żebyś nie... Bo to jest jednak bardzo, waż... bardzo ważny atrybut u komisarza.
No tak, ale wiesz, jak latam gdzieś po murach i się napieprzam, to wolę mieć łeb zabezpieczony czymś cięższym niż czapka.
No ale tak jak mówię, to nie jest zwykła jest czapka materiałowa, tylko to jest tak samo jak płaszcz.
Ale to uznaję, że to jest bardzo fajny pomysł i ja się na to zgadzam. Ułożona...
Przecież płaszcz na sobie to ty masz flakowy. To jest twardy.
A pod ubraniem komisarza mogę nosić pancerz?
Tak.
No dobra, no to tak się udaje, wiesz, ubrany już jak komisarz, tylko potem mam oczywiście pancerz z laspistolem przy boku, a w drugim, na drugim boku jest ten miecz łańcuchowy już wyczyszczony i wydłubany z niego są, wiesz, wziąłem sobie jakiś gwóźdź i wydłubałem tym gwoździem kawałki mięsa.
No.
I wiesz, stawiam się tam i wiesz, witam się z tym kapłanem, tak jak przystało na kapłana.
No on tam, wiesz, te swoje oczki, że tak powiem, odprawia. Jakieś siostry też, ale nie sorority.
Mhm.
Odchodzą na bok, prawda? Też oczywiście księgi, mnisi tam <clears throat> sprawują jakąś opiekę nad, nad pokutnikami, którzy, wiesz, do imperatora się modlą, że a nuż widelec to przez ich winy orkowie przybyli i, i, i to, wiesz, kara jest i tak dalej, tam ci ich pocieszają, żeby głównie dlatego, żeby nie roznosili takich bzdurnych idei, bo to tylko druzgocze morale. Normalnie to oni by takimi argumentami straszyli wszystkich jak się da, żeby sprawować władzę, ale teraz, teraz to tylko może, może zaszkodzić, tak?
Mhm. I wiesz, ja mówię kap- kapłanowi ten już, wiesz, jak się mnie zapytał, jaka jest, jak wygląda sprawa na posterunku, tam jak wygląda z orkami, mówię mu, że dzięki, dzięki ochronie imperatora udało nam się odeprzeć atak, ale obawiamy się następnego.
I wiesz, i mu mówię, że kapłanie, okazało się, że burmistrz był zdrajcą. Zdradził nas dla własnych korzyści wszystkich i zbierał pieniądze dla, od biednych e, ludzi, którzy pracowali ciężko w fabrykach e, czy na, na roli, żeby na ewakuacji się okazało, że, była, że było to kłamstwo, zbierał tylko od bogatych. Chciałbym tym ludziom, jak się pojawią tylko ci, przekazać, że te pieniądze zostaną im wypłacone. Każdy dostanie równą dolę, tyle samo, żeby nie było kłótni, bo są to ich pieniądze i przynależą im.
E, czy to masz się rozumieć, że kapłan ma to im przekazać, tak? Ich...
Nie, ja, ja go po prostu informuję, co ja powiem, żeby on nie był zaskoczony.
Aha.
Ja im to przekażę osobiście.
No dobrze. E, czy chcesz tutaj w tej kaplicy, bo jest tutaj dosyć dużo osób.
Tak, no bo tutaj umówiłem spotkanie z tymi ludźmi.
No dobrze, no to on w takim razie
Z tymi, wiesz, przedstawicielami tego plebsu.
robi na chwilę przerwę, tak powiem, w, w ceremoniałach takich modlitewnych. Po skończeniu w, zas w zasadzie jednego musieliście trochę poczekać, bo to nie wypada przerywać. Mm.
No wiadomo.
Mm. Mm. I tak. <clears throat> Zapowiedział tutaj, że komisarz <clears throat> Lazarus, który uczestniczył w obronie wczoraj, który komenderował też tutaj dużo i e, doszedł zdrady naszego burmistrza, który jak się okazało wielce niecznym był człowiekiem, oszukując e, braci swoich, którzy zawierzyli mu i w ogóle, wiesz, taki wstęp jak bardzo długi, bardzo długi robi. No ale generalnie ludzie się na ciebie dosyć, dosyć, dosyć ciekawie spoglądają.
To wiesz, występuję tam na tą mównicę, jak już on skończył.
E, mhm.
Ja ich nie chcę ani zastraszać, po prostu no, chcę do nich przemówić. I wiesz, i mówię, że każdy z was jest przedstawicielem którejś z grup robotniczej w tym mieście.
Mhm.
Burmistrz, zdrajca, pobrał od was pieniądze na to, na to że, byli, że mieliście być ewakuowani. Nigdy tego, do tego by nie doszło, gdyż mieli być ewakuowani tylko ci najważniejsi. Pieniądze, które od was zebrał, zostaną wam wydane. Jako że nigdy nie powstała lista, kto ile wpłacił, każdy z was, każdy z ludzi, których reprezentujecie, dostanie równą część tego.
Mhm.
Na chwałę imperatora. I podziękujmy, pomódlmy się chwilę do naszego e, Boga Imperatora o, o, dziękując mu za ochronę w tych trudnych czasach.
Dobra, Mel, słuchaj. Wykonujesz rzut na połowę fellowshipa, ale dostajesz plus dziesięć za zapowiedzenie, plus dziesięć za to, z jaką wieścią do nich przynosisz.
Mhm.
No i plus dziesięć za faktycznie wykorzystanie elementu religijnego. Czyli połowa fellowshipa to trzydzieści.
Czyli na plus trzydzieści w sumie. Połowa fellowshipa to jest piętnaście plus trzy to jest osiemnaście. To na czterdzieści osiem rzucam.
Mhm.
No niestety, nie mam już punktów szczęścia pewnie, nie mam.
<clears throat> Masz chyba.
No, mocno się udało.
No. <clears throat> Udało ci się jako tako. Tak.